Eluwina, mordziki, wariaciki, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj pogramy sobie już kolejny odcinek z gry League of Legends. Być może to będzie już trzeci odcinek w tym roku. Także ze mną jest Wojownik 2, czy Gredit.
Greg tak zwany, witam serdecznie.
Szukam gry. Tym razem na Ash to się, na bota, tak? Czy to bot? Ash.
Nie, ja pójdę na dżunglę, ja pójdę na dżunglę, Rojad.
Dobra.
Co ostatnio? Moi drodzy, jeżeli widzieliście to w historii gier pana Afgana 3, pan Afgan ostatnio bardzo dużo rozgrywek zagrał niejaką Kindred.
No.
Kindred to jest postać dla Afgana bardzo trudna.
Dobra, teraz Ash zagramy teraz, tym razem Ash.
No dobrze, dobrze, tylko ja pod Kindred w ogóle runy nie mam ustawionych.
Nie wiem czemu, ale ja lubię grać na bota.
Strzały zaprowadzą pokój.
Co?
Ja lubię grać na bota. Bo każdy chce na mida, na topa lub dżungler.
Może
A ja sobie sam pójdę na bota, to... O, Teemo gramy.
porażenie.
O, dobra, aha, bo ktoś się rozłączył. Nie, to się nie wytnie, to będzie na odcinku.
Odcinek nie może. To się wytnie. <laughs> Co zagram?
No.
Legendą polskiego internetu. Muszę runy sobie ustawić. To do runy pamiętam.
Ty.
Rojad, powiedz ty mi, a to jest w ogóle, to chyba to jest dasz. Powiedz mi, jedynka czy dwójka, bo mam takiego fajnego, mam dwa skiny do Mastera, nie wiem, którego wybrać.
Pokaż.
Strzały
Ten, zobacz, widzisz tego?
Gdzie ty jesteś?
zaprowadzą pokój.
Bałwan Ilii. Na samym dole.
No, no, no.
Bałwan Ilii. Master i Krwawego Księżyca.
Ten jest dobry.
Też tak, to jest lepszy skin. Jak ja zauważyłem, że ty grasz aż cały nasz team jest taki bardzo, takimi postaciami, które są bardzo często wybierane, postanowiłem zagrać postacią, która jest bardzo często wybierana dla początkowych graczy.
Ej, ty, jak się dużo przegrywa, to się ma niższy poziom leveli, tak?
Nie wiem, czy to ciągle działa. Choć wolałbym nie sprawdzać.
Ja bym sprawdził. Dobra. Co brać, pierwsze czy drugie?
Słuchaj.
Nasz.
A co masz do wyboru?
Ten szybkostrzałowy lub taki tego dalekodystansowy.
Zbuduj pierwsze, kliknij to pierwsze.
Ale jak użyję, to już nie będzie tego.
A to wiesz co, aszką to idź w to W, te strzałki.
Dobra.
W idź.
Już wybrałem.
Kliknij do W.
A po co?
Ja musiałem tego użyć, bo Akali by mi ukradła. Złodziejka jak. Chciała ukraść. Ona jest podła. Ona pije kolę.
Kola jest dobra.
Kola jest niezdrowa. Kola wyniszcza organizm człowieka. Ale też ją pije. <laughs> Rojaldzie, słyszałem, że jesteś starym mainem Ashe, prawda? To jest sposób, na który masz najwięcej maestrii. Wyskakuje ci na profilu.
A mało co gram.
Ale ty w ogóle mało grałeś ostatnio. Ostatnio dopiero zacząłeś tak grać. I ci to aż wyskakuje.
Mhm.
Na profilu. Na profilu.
Ja gram od początku właściwie.
Dobra.
Od początku gry.
No. Jeden kill na jeden dobry początek. I teraz jeszcze farmę, to będę miał przewagę. Pomóż ci? Dajesz radę.
Nie. No i rada jakoś.
Afganie, ale pomoc, słuchaj, jeżeli zginąłeś na bocie, to naprawdę nie wstydź się, pomoc ci nie zaszkodzi. A przy okazji, ja może mi coś na konto wpadnie, gdzie ja już tam idę, co?
Może, no jak chcesz to idź.
Ona tu jest, ona myśli, że we dwóch dadzą sobie radę. Oni mają drugi level, ja mam czwarty. Oni myślą, że są silni. Tak naprawdę ja jestem jedynym czarnoksiężnikiem, który ostał się w Europie. Ostatni. Najsilniejszym. Najpodlejszym. Nie, najsprytniejszym to ja raczej nie jestem. Dobrze, widzę, że oni tam bardzo chcą ci pomóc. I szkodzą dobrej reputacji botlanera. A zatem muszę tam przyjść i zrobić tak zwany
Przyszłeś?
Przyszłem, ale poszłem, bo tam groźnie. Tam jest niejaki Dark Sidious. On bije mocno. Tam, gdzie ja przyjdę, tam, gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść.
A to smok daje coś?
Tak, premia.
Jaką?
Zaraz ci powiem dokładnie. Ryzykujesz 6, zadajesz od 6 do 6 obrażeń wrogom, którzy aktualnie mają zdrowie mniej od ciebie. Czyli jeżeli przeciwnik ma zdrowie, które jest mniejsze od ciebie, czyli ma mniej HP po prostu, to bijesz mu więcej.
Mhm.
Dobra, ja się tepam do bazy.
Rojad, powiedz mi, czy ta Jinx jest silna u was, czy taka bardziej nie bardzo? To właśnie pytam, bo jak coś, to ja przyjdę, nie? I tak tam muszę przyjść i tak. Tam są dwa kile, których jeszcze nie miałem.
Jeszcze może farminga sobie zagramy. Jak się uda.
Jak się uda. Wszystkie gry są Rojad wymagające. A karty graficzne drogie. Nie ma nic droższego na rynku niż dobra karta graficzna. Ale nic, porównując sobie ich dżunglera, a mnie, no to jestem troszeczkę lepszy, jakby powiedzieć delikatnie.
Dobra, idziemy na środek? Co? Coś.
Na środek, wiesz co, ja tam nie idę, bo ja wiem, że Akali da sobie radę, ja potrzebuję tego Heralda już zabić. Nie miałem się, mówię, zapytam się, jak tam sytuacja na bocie.
No i już nie widzisz.
Pytam się.
Lubię wyskakiwać naprzód. Taki mam problem.
Jeżeli lubisz wyskakiwać naprzód, to graj Warwick. On bardzo mocno skacze, albo ty, ja wiem, że ty lubisz grać na bocie, ale ty się nadajesz do grania na topie. Patrz, Saliti, Saliti Bundes, Gialos Bundis.
Co zrobiłeś? A!
Chora. To jest twój przyjaciel. Ja o tym wiem, tylko bardzo lubi. To jest Genek. Znajdźcie gdzie jest Genek. Genek to jest Rojad. To mnie zabolało, ale dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. Mam już wszystkie kile, a zatem mam dodatkowe jeszcze 5 kili i będę praktycznie bardzo silny. Będzie zemsta godna króla. Zemsta Salazara. Widać, że się boi. Raczej, Rojad, czy to jest gra, którą nagrywasz?
Tak.
Wygadaj więcej.
Ja wiem, że ty posiadasz informacje na temat śmierci Adolfa Hitlera. Ja o tym wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Co? Ty gadasz?
Ty dobrze wiesz, że zabił go zegarek, jedna z nielicznych osób w Europie. Ty wiesz.
Pradawny zegarek.
Tak, zabił go zegarek. To był wystrzałowy zegarek, taki bardzo wystrzałowy, taki sylwestrowy.
No, on popełnił potrójne samobójstwo. Chyba.
No.
Potrójne samobójstwo. Otruł się, powiesił i strzelił w głowę.
Otruł się, powiesił się, potem chciał, żeby nikt go nie sklonował.
No.
To też właściwie strzelił sobie w głowę, ale jeszcze przyszedł na sam zegarek, który sam z siebie zatrzymał. Taka magia, rozumiesz? Riven, właśnie się doigrałaś, ja jestem na ciebie zły. Ale jestem ale ja biję. Ale jestem czarnoksiężnikiem. I ten jeden af, którego nie mogę zabić, żeby prawie wszystkich pod rząd. Prawie. Ale to nie jest trudna postać.
Nie, możemy wygrać. Muszę więcej gadać, bo możemy wygrać. To jest dość... A ja, jak ja gram i gadam, to właśnie się nie skupię na grze.
Sobie ledwo poradzić. Się za bardzo skupiasz na gadanie, ja potrafię te rzeczy łączyć, widzę głupoty, ale przy okazji grać. Próbuję zabić kogoś, kto jest kluczowy. Najlepiej, żebym zabił Lux, bo ona jest bardzo silna, ta Lux.
Okej,
Ona jest w stanie mnie przerwać. Ona jest dla mnie najgroźniejsza.
co ja zrobiłem? To było głupie.
Puść sobie tak ORK. Ty tego dokonałeś.
Dokonałem tego. Co ja zrobiłem właściwie? Sam się dziwię.
Można go potem przywołać, zmniejszyć opisanie.
A to musi być dżungla, tak?
To jest niekoniecznie, ale dżungler ma większe szanse na zebranie.
Ty. Czemu takie busta takiego?
To jest moja erka. Rojad, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to wygramy. Jak się czujesz z tym, że nareszcie
No jak się wygram. Pierwsze wygrana dnia będzie.
Tak, mam iść na bota.
Tak, idź na bota i tam zrób rozpiernicz. Bo oni są za bardzo rozproszeni. Każdy tam. Rojad, a powiedz mi, kiedy kolejny odcinek z serii robienia awatarów dla widzów?
Już jest nowy kanał.
Ja wiem, że jest nowy kanał, ale kiedy kolejny odcinek na starym kanale?
Nie będzie.
Już
Po prostu jest nowy kanał Grafika i tyle.
A ile tam masz subskrypcji na Rojad Grafika?
4 albo 6.
Masz dużo wyświetleń?
Dużo.
Oj, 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 Jezu, Jezu, Rojad, żyj, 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 żyj. Idę za ciebie, idę za ciebie. Ogólnie tego małego diablika trzeba zabić, bo on jest najgroźniejszy. Proszę, już się nie będzie niepokoił.
O.
Idziemy się bić, chodź. Idziemy tutaj niszczyć. Jeszcze nic nie wiadomo, równie dobrze wszyscy możemy zginąć.
Oj. Tak jak wspominałem, wygraliśmy. Dobra.
Rojad, jak się czujesz z tym, że nareszcie udało ci się wygrać?
Oj panie, dobre uczucie. O, dostałem jakąś skrzynkę, gratulacje.
Dostałeś skrzynkę, bo ja wbiłem SK, S minus.
Nic?
Otwórz ją, otwórz, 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 otwórz.
To wyjdę z tego. I otworzę ją na odcinku.
Otwórz skrzynkę.
To będzie w kolekcjach?
Dajesz.
Nie, w łupach.
No jest WP, no. Masz klucz?
Gdzie ta skrzynka tutaj? Otwieram. I co wypadnie? Sułtan Kiplana. Jakiś?
Czekaj, przeczytam i czekaj, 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 co?
Jedno. Sułtan Gangplana.
No,
Mam plankę jakiś.
Gangplank. Gangplank.
No.
A ja wiem, który. Sułtan, poczekaj, muszę zobaczyć, co to jest za skin. I fajny, ma fajną czapkę ma z tym piórkiem, nie?
No, fajną.
Fajny, fajny.
Dobra. Myślę, że mogę się teraz z wami pożegnać. Żegnam was Rojadek.
I Gredire.
Trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Pa.